Straciłeś kogoś bliskiego, ktoś odszedł z tego świata, zahipnotyzuję cię przez TikToka, żebyś przeszedł żałobę w lżejszy sposób. Jak zawsze te filmiki są z natury hipnotycznej, powinno się ich słuchać tylko w miejscu, gdzie można im poświęcić całą niepodzielną uwagę, więc nigdy za kierownicą samochodu lub podczas kierowania maszynami. Jeśli jesteś gdzieś, gdzie jesteś rozproszony, proszę naciśnij 2 razy w ekran i zapisz ten film na później. Gdy jesteś gotowy, by ponownie połączyć się ze swoim ukochanym i ulżyć sobie w żałobie lub odpuścić emocji, której się trzymałeś, kliknij plusik po prawej i po prostu pozwól twoim oczom się zamknąć. Pozwól sobie poczuć się miło i komfortowo, gdziekolwiek jesteś. Możesz się poruszać, przybrać wygodną pozycję, zrobić cokolwiek potrzebujesz, by poczuć się teraz nawet bardziej komfortowo. Zrozum, że to ty jesteś tym, który sprawi, że to się wydarzy. Po prostu wybierz, by odprężyć swoje ciało. Chciałabym, żebyś pomyślał o swoim ulubionym kolorze lub o kolorze, który po prostu reprezentuje dla ciebie odprężenie i spokój. Wyobraź sobie, że po prostu widzisz ten kolor w oczach swojego umysłu. Zauważ ten kolor. Wyobraź sobie, jakbyś mógł go wciągnąć wewnątrz siebie i weź fajny, głęboki, komfortowy wdech. Wdychasz ten kolor. Podczas wydychania pozwól swojemu ciału jeszcze bardziej się odprężyć. Znowu wyobraź sobie, że wdychasz ten kolor. Teraz wysyłasz go do każdej tkanki i nerwu mięśniowego w swoim ciele. Weź kolejny, fajny, komfortowy wdech. Wysyłasz go do każdego mięśnia, każdej tkanki i nerwu twojego ciała. Wydychasz i odpuszczasz jakikolwiek stres i napięcie z wczoraj. Za chwilę odliczę od 10 do 1 z każdą liczbą. Po prostu wyobraź sobie, że wchodzisz głębiej w stan hipnozy. Cokolwiek to dla ciebie znaczy. Możesz wyobrazić sobie schodzenie przyjemnymi schodami. Możesz wyobrazić sobie, że zjeżdżasz windą w dół. Możesz sobie wyobrazić, że po prostu dryfujesz w chmurach.
Cokolwiek sobie wyobrazisz, jest dla ciebie całkowicie w porządku. 10. Głębiej się odprężasz. 9. Schodząc do optymalnego miejsca, gdzie potrzebujesz dzisiaj być. 8. Uświadamiasz sobie, że im głębiej się rozluźniasz, tym lepiej się czujesz i im lepiej się czujesz, tym głębiej się rozluźniasz. 7. Całą drogę. 6. Wchodzisz nawet głębiej, nawet dalej w to doświadczenie. Schodzisz do 5. Z każdą liczbą coraz bardziej się odprężasz. 4. Wchodzisz nawet dalej. 3. Przygotowujesz się, by odpuścić. 2, 1. Po prostu odpuszczasz. Odprężasz się na tyle, na ile możesz. Pozwalasz swojemu umysłowi wędrować do optymalnego miejsca, gdzie potrzebujesz dzisiaj być, gdzie nic cię nie martwi, nic na ciebie nie wpływa, nic ci nie przeszkadza. Mój głos z tobą zostanie i stanie się częścią twojej rzeczywistości. Pozwól swojemu umysłowi dryfować i wędrować. Chciałabym, byś wyobraził sobie, że gdzieś w przestrzeni przed tobą są drzwi. Używając swojej potężnej wyobraźni, wyobraź sobie drzwi. Nie wiem, jakiego rozmiaru są. Nie wiem, z czego są zrobione. Wyobraź sobie teraz te drzwi. Za chwilę odliczę od 3 do 1. Na 1 wyobraź sobie, że sięgasz i otwierasz te drzwi i wchodzisz w najpiękniejszą, odprężającą scenę, jaką możesz sobie wyobrazić. Przygotuj się. 3, 2, 1. Otwierasz te drzwi, wchodzisz w piękną, odprężającą scenę. Prawdopodobnie najpierw zauważasz, co masz na sobie. Później zauważasz, co jest wokół ciebie. Zauważ, jakiekolwiek kolory możesz tam zauważyć i naprawdę wchodzisz we wszystkie twoje zmysły. Zauważasz tę piękną, odprężającą, spokojną scenę, w której mógłbyś się znaleźć.
Stajesz się nawet świadomy jakichkolwiek dźwięków, które możesz usłyszeć, rzeczy, które możesz poczuć. I najważniejsze, zauważ tę piękną, odprężającą scenę. Pozwól tym uczuciom spokoju i ciszy przesiąknąć teraz przez twoje ciało i umysł. Im bardziej eksplorujesz tę piękną, odprężającą scenę, tym lepiej się czujesz. Teraz chciałabym, byś znalazł jakieś miejsce, żeby sobie usiąść w tym pięknym miejscu. Zrób to teraz. Wyobraź sobie, że mógłbyś znaleźć miejsce, by po prostu na chwilę usiąść. Jest ktoś, kogo chciałbyś zobaczyć, porozmawiać z nim. Ta osoba, której od krótkiego czasu lub nawet długiego czasu może nie być z tobą. Chciałabym, byś wyobraził sobie, że do ciebie tam podchodzi i zobaczył jej uśmiechniętą twarz. Chciałabym, byś zobaczył tę osobę, którą kochasz bardziej niż cokolwiek na całym świecie. Wyobraź sobie teraz, że przychodzi i siada koło ciebie. Zauważ, jakie to uczucie, by ponownie się z nią połączyć. Poczuj ten spokój, miłość i radość, jaką dla niej masz i ona dla ciebie ma. Teraz prawdopodobnie jest coś, co musisz jej powiedzieć. Może to coś, co chciałeś jej powiedzieć wcześniej, lub coś, co musisz znowu jej powiedzieć. Więc zrób to teraz. Porozmawiaj z nią. Powiedz jej wszystko, co potrzebuje wiedzieć, co chcesz, żeby wiedziała. Wszystko, co wiesz, że potrzebuje wiedzieć. Powiedz, jak bardzo ją kochasz. Możesz powiedzieć, że za nią tęsknisz. Weź tę możliwość, by powiedzieć jej wszystko, co leżało ci na sercu i umyśle. Teraz uświadom sobie, że ona ma coś do powiedzenia tobie. Jest coś, co chce, żebyś wiedziała. Więc po prostu uświadom sobie, co to jest.
Najważniejsze zrozum, że ona nie chce, żebyś dalej żałował. Ona chce, żebyś ją celebrował. Ona chce, żebyś żył swoim życiem i był szczęśliwy. Ona chce, żebyś żył z tym spokojem, miłością i radością, które masz dla niej i ona ma dla ciebie. Ona chce, by to przesiąkało każdy obszar twojego życia i istnienia. Może nawet teraz potrzebujesz sobie dać pozwolenie, by odpuścić jakąkolwiek żałobę, emocję, której się trzymałeś. Może nawet mógłbyś pozwolić jej dać ci to pozwolenie. Wiedz, że to jest to, co sprawi, że ona będzie najszczęśliwsza. To jest to, co ona by dla ciebie chciała. Więc jakkolwiek potrzebujesz to zrobić, pozwól sobie odpuścić wszystko, co teraz potrzebujesz odpuścić. Przytul ją. Przytul teraz tę ukochaną osobę. Bądź z nią tu i teraz. A teraz wstań i pomachaj do niej na do widzenia, nie na zawsze, ale tylko na teraz. Zawsze tu dla niej będziesz. Ona zawsze dla ciebie będzie. Ale na teraz pomachaj jej na do widzenia. Wypuść ją. Wypuść siebie z jakichkolwiek emocji, które już ci nie służą i zastąp je tym spokojem, miłością i radością, tym zrozumieniem, że ten ukochany dalej jest tu dla ciebie w każdym momencie, każdego dnia. I pozwól tej scenie rozmyć się. Wiedz, że zawsze możesz przejść z powrotem przez te drzwi. Możesz zawsze ponownie odwiedzić to miejsce i możesz zawsze być z tą osobą, kiedykolwiek się na to zdecydujesz. Na zawsze jesteś z nią połączony i ten spokój, ta miłość i radość, której będziesz doświadczać od tego dnia, będzie przypomnieniem tego połączenia, które z nią masz. Każdego dnia będziesz znajdować nowe sposoby, by je celebrować.
Za chwilę odliczę od 1 do 5. Z każdą liczbą Twoja świadomość będzie wracać. Na 4 Twoje oczy się otworzą. Przekonasz się, że uczucie spokoju Cię przemywa. Na 5 będziesz miał świadomość, że nadal jesteś połączony z tą osobą i zawsze będziesz z nią połączony. Przygotuj się. 1. Przywracasz tę świadomość. 2. Może chcesz się poruszyć i się rozciągnąć. 3, 4. Oczy otwierają się. 5. Całkowicie wybudzony. Przytrzymaj ten spokój, miłość i radość. Dasz radę. Potrzebujesz indywidualnej pomocy. Wejdź w link bio i zarezerwuj sesję.